Adam Mickiewicz, Cisza morska. Na wysokości Tarkankut. Już wstążkę pawilonu wiatr zaledwie muśnie, Cichemi gra piersiami rozjaśniona woda, Jak marząca o szczęściu narzeczona młoda, Zbudzi się, aby westchnąć i wnet znowu uśnie. Żagle, na kształt chorągwi, gdy wojnę skończono, Drzémią na masztach nagich, okręt lekkim ruchem kołysa się, jak gdyby przykuty łańcuchem. Majtek wytchnął, podróżne rozśmiało się grono. O morze! Pośród twoich wesołych żyjątek jest polip, co śpi na dnie, gdy się niebo chmurzy, a na ciszę długiemi wywija ramiony. O myśli! Z twojej głębi jest hydra pamiątek, co śpi wpośród złych losów i namiętnej burzy, a gdy serce spokojne, zatapia w niem szpony.